Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, przed wami jedyny taki teleturniej na ziemi z niepowtarzalnym prowadzącym, czyli mną. Dziękuję, moja sława mnie przytłacza, ale dość już o mnie. Poznajmy graczy. Maniuś! Dobrze, że jestem tylko prowadzącym. Nie chciałbym z tobą konkurować. Żegota! Wyglądasz wspaniale. Masz uśmiech na twarzy, a to mi się ze zwycięstwem kojarzy.
Brain Show jest dziełem polskiego studia Simplicity, a na Steam zostało wydane 7 czerwca 2023 roku. Gra to ukierunkowana w stronę lokalnego multiplayera rozgrywka w postaci współzawodnictwa uczestników o palmę zwycięstwa w czymś na wzór show, w którym trzeba będzie wykazać się wiedzą z różnych kategorii. Wizualnie gra wygląda naprawdę dobrze. Całość akcji dzieje się w studiu, a zachowania uczestników są płynnie animowane. Od strony audio też nie ma grze czego zarzucić. Rozgrywkę prowadzi polski lub angielski lektor w zależności od wybranej wersji językowej. Wszystkie pytania są czytane przez lektora. Zacznę od największego mankamentu tej gry. Możliwa jest jedynie rozgrywka w trybie lokalnej kooperacji. Tak, możliwe jest zaproszenie innych osób korzystając z funkcjonalności Steam Remote Play Together i wypełnienie listy graczy znajomymi, przy czym oczywiście nie muszą oni posiadać swojej kopii gry. Jedna używana przez hosta w zupełności wystarczy. Niestety nie da się zagrać samemu z innymi, losowo dobranymi uczestnikami z internetu. Nie jest tworzone żadne internetowe lobby, do którego można się dołączyć, więc pozostaje jedynie gra lokalna, oczywiście z możliwością zaproszenia osób z listy znajomych do zdalnej rozgrywki. A szkoda. Istnienie internetowego lobby z jakimś systemem punktacji i dobieraniem do siebie graczy o podobnym poziomie wiedzy bardzo by się tej grze przydało. Starcie rozpoczyna się od dołączenia do gry wszystkich zainteresowanych graczy, a grać można w maksimum 8 osób. Sprawę znacznie ułatwia posiadanie przez nich padów, gdyż upłynnia to rozgrywkę. Nic jednak straconego, gdyż można też do tego celu wykorzystać klawiaturę. Dzielona jest ona na segmenty i każdy z graczy otrzymuje jakiś jej wycinek. Rozłożenie klawiszy przypisanych każdemu z nich jest widoczne na ekranie, więc nie trzeba w tym celu grzebać w menu. Co zresztą i tak by nic nie dało, ponieważ klawisze są zdefiniowane na stałe. O ile nie będzie to problemem w przypadku zdalnej rozgrywki, o tyle gra w trzy osoby korzystając z tej samej klawiatury to już małe wyzwanie.
Rozwiązaniem może być dołączenie do komputera kolejnej klawiatury, by rozłożyć obłożenie. Widziałbym to jakąś dedykowaną aplikację na telefony komórkowe, która mogłaby się łączyć do gry po sieci Wi-Fi i to za jej pomocą każdy uczestnik mógłby z łatwością dowodzić sterowaną przez siebie postacią. Wtedy gra byłaby naprawdę świetna. Na czym konkretnie polega rozgrywka? Gra losuje jednego z graczy, a ten wybiera jedną z czterech kategorii, z puli których będą następnie losowane pytania dla wszystkich uczestników. Odpowiedzi udzielamy, wybierając jedną z możliwych opcji, co przekłada się na wciśnięcie jednego z przycisków kierunkowych na padzie lub ich równoważnika na klawiaturze. Gra podzielona jest na kilka rund, gdzie każda z nich to osobna minigra, rządząca się swoimi zasadami, które są zawsze wyjaśnione na początku tury. Tych minigier jest łącznie 13 różnych typów, więc nie znudzą się nam tak szybko, gdyż ciągle się pomiędzy sobą zmieniają. Każdorazowo trzeba będzie udzielić odpowiedzi na zadane pytanie. W przypadku udzielenia prawidłowych odpowiedzi zostajemy nagrodzeni punktami, zaś błędnych nasze konto zostanie odpowiednio uszczuplone. Wraz z postępem rozgrywki zwiększają się również stawki, więc pomyłki będą dla nas coraz dotkliwsze. Losowane minigry polegać będą zarówno na udzieleniu odpowiedzi, gdzie każdy musi wybrać jakąś pozycję, jak i też zabawie polegającej na jak najszybszym zgłoszeniu się do udzielenia odpowiedzi na widoczne na ekranie pytanie. O ile oczywiście znamy prawidłową odpowiedź. Więc kto pierwszy zdąży wcisnąć przycisk, ten będzie mógł sprawdzić swoją wiedzę. W końcu przejdziemy do właściwego finału. Tutaj będzie się liczyć spryt i oczywiście też wiedza, ponieważ polega na eliminacji pozostałych graczy. Oczywiście tu także odpowiadamy na pytania. Ilość zdobytych punktów w czasie poprzednich etapów przekłada się tutaj na ilość pozostałego życia każdego z uczestników. Ocena pozytywna 6,5 na 10. Spróbowałem kilka razy ze znajomymi i gra przypadła nam do gustu. Rozgrywka, jak i sterowanie są intuicyjne i jedyne niezdecydowanie może być problemem przy pierwszej grze, gdy jeszcze nie każdy załapie zmieniające się zasady różnych minigier i tego, jak na nie reagować. Co prawda są one każdorazowo nam tłumaczone, ale jednak życie pokazuje, że trzeba samemu spróbować, by zrozumieć, jak to dokładnie działa. Jeśli chodzi o minusy, to osoby, z którymi grałem, narzekały nieco na postać samego prowadzącego. Faktem jest, że spowalnia on rozgrywkę i nie można tego wyłączyć do niezbędnego minimum. W grze zapomniano też o czymś tak prozaicznym jak możliwość ustawienia poziomu głośności. Ograniczenie sterowania jedynie do opcji Remote Play Together powoduje, iż gra strasznie na tym traci i dopóki autorom nie uda się zrobić tego porządnie i po ludzku, dopóty będą zbierać bęcki w postaci negatywnych recenzji.
Trzeba też pamiętać, że takie rozwiązanie powoduje, iż ktoś może złośliwie odpowiadać za nas, co też bardzo psuje atmosferę gry. Nie podoba mi się też to, że w finale zbyt nisko oceniona jest dotychczasowa aktywność gracza i ilość uzbieranych przez niego środków, gdyż wystarczy, że komuś się poszczęści i jest nas w stanie skutecznie wyeliminować, pomimo tego, iż to my odpowiadaliśmy prawidłowo na prawie każde pytanie. Reasumując, Brain Show to dla mnie jak najbardziej ciekawa pozycja. Jednak ograniczenie jej jedynie do lokalnego multiplayera strasznie przycina tej grze skrzydła. Ciekawe wykonanie i duża grywalność nie zrekompensują sytuacji, gdzie nie możemy sobie pograć, gdyż trzeba szukać znajomych mających chęć zagrać z tobą właśnie w tym momencie. Gra może mieć powodzenie w przypadku wszelkich spotkań i imprez przy piwku i doskonale się w tym sprawdzi. O ile uda się Wam podzielić między siebie sterowanie. Tak więc gra jest bardzo fajna, ale ona powinna kosztować maksimum 2 dychy. Gra na Steamie kosztuje 68 zł. W przypadku cen światowych u nas jest to 68 zł, Argentyna i Turcja zaczynają z dosyć niskimi cenami, natomiast strefa euro to znów jakaś dziwna sytuacja, ponieważ kosztuje to mniej niż u nas. Grę zakupić można jedynie na Steamie. W przypadku keyshopów ceny rozpoczynają się od 45 zł. Patrząc na historię cen, to jak widzimy, cena jest stała, tutaj jedynie następuje spadek ceny, jeśli chodzi o keyshopy. Ponieważ gra jest dostępna jedynie na Steamie, to można podejrzewać, że to są klucze, które ktoś dostał do recenzji i teraz sprzedaje. A jeśli mowa o recenzjach, tych jest dosyć mało, ponieważ tutaj mamy jedynie 10 recenzji i ocena to 60%. Wszystkich recenzji jest natomiast 27, z czego negatywnych jest 6. Patrząc na recenzje, to ludzie nawiązują do gry, jaką jest Buzz Quiz TV, która była dostępna na PlayStation. Natomiast jeśli chodzi o oceny tutaj graczy, to większość narzeka na to, że sterowanie jest kiepskie, że są problemy z połączeniem się z innymi graczami, że ktoś inny używa klawiatury odpowiadając na ich pytania. Tak więc każdy narzeka na to, że gra dostępna jest jedynie przez lokalnego multiplayera. Gra nie posiada żadnych osiągnięć, ikonek, teł i tak dalej. Gra natomiast posiada wsparcie dla języka polskiego. Mamy pełne spolszczenie, znaczy pełny dźwięk w przypadku obu tych języków. I ostatnie, o czym można powiedzieć o grze, to tutaj aktywność graczy. Jak widać, ona jest dosyć wysoka, większa niż się spodziewałem, około 56 odpaleń na dobę. Gra po instalacji zajmie 706 MB na dysku. Jeżeli grę będziemy chcieli pobrać, do pobrania będzie 317 MB. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem.
Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani. Link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.